<laughs> O, patrzcie. Ja już wiem, że to jest srebro. Co? Brylantową koronę, dokładnie. Ściągam z ławki, <laughs> ale czad na żywca się udało. Się nam chłopak rwie do pracy. Witajcie ludziska. Obiecywałem, że pojedziemy na sprawdzony teren. Dlatego właśnie Muffin go sprawdza i za 5 minutek będzie sprawdzony, nie?
Będziemy wiedzieć, tak.
<laughs> Także witam w nowym odcinku. My bierzemy się za robotę i co? I życzcie nam w końcu udanych dołków, bo ja już jestem głodny.
I
Głodny jakichś fajnych wykopalisk, bo dosłownie wy tego nie widzicie, bo nie wszystkie odcinki, znaczy nie wszystkie wypady są wrzucane, ale od chyba 6 wypadów ja nic nie potrafiłem znaleźć praktycznie fajnego. Także mam nadzieję, że dzisiaj ruszamy w taki piękny teren, gdzie strumyk płynie zwolna do pierwszego konkretnego dołeczka. I tak to ma wyglądać właśnie, moi mili. Trzeci dołek wykopany. Patrzcie, jaka piękna krągłość. Tutaj wykopałem dołek, był piękny miedziany drut, zamrożone pieniądze. A teraz prawdopodobnie PRL-ik, jakiś duży. Zaraz go tu o spodnie przeciągniemy. Nie ma chowania się przed Ludwikiem. No tak, widać orzeła naszego polskiego. Co to jest? Nie wiadomo, ale też <clears throat> wydaje mi się, że nie dość istotne to jest, prawda? Także jest pierwsza monetka i to cieszy. Muffin sobie dzisiaj wziął za cel, że wykopie wszystkie polmosy świata.
Hola muchacho.
<laughs> Ola chica. <laughs> A Ludwik znalazł najbrzydszą w swojej historii chyba. Popatrzcie. Dwójeczkę z międzywojnia. To się w głowie nie mieści, jak ona wygląda. 2 grosze. Dwudziestolecie międzywojenne. Tutaj widać delikatnie tego orzełka, ale jest po prostu tak zeżrana, że to się w głowie nie mieści. Nie ma co nad nią się rozczulać nawet.
Jeden dołek, dwie minety.
Proszę bardzo. Muffin kopie depozyty.
Welcome.
<laughs> <laughs> No dobrze. Pokaż ją, bo nie ma czasu. Taśma mi się skończy zaraz na telefonie. Kadridże.
Po jakieś 10?
Proszę, 10. Gdzie to drugie?
Nie, gdzieś tu było.
I jest kolejne 10.
Nie, więcej tu jest. To jest 50. Nie, 20.
No i piękno. Miejscówka jak ta lala. Ha! I to mnie się bardzo podoba. Tam mi się nie chce iść do góry. Ale tu, przy tej ścieżynce, widzicie? Cóż tu się znajduje? Minotaur, ale niestety 20 groszy ino. 20 groszy, 49. W stanie agonalnym jak wszystko tutaj. Nie wiem, czemu to tak ładnie wychodzi. Każda moneta, ale cieszmy się, że cokolwiek wychodzi. Tom, to, do, dom, to, do, dom, to, do, dom, tom, to, do, dom, to, do, dom, to, do, dom, tom, to, do, dom, to, dom, to, dom. Pom, pa, do, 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 tom. Zmieniliśmy miejscówkę, wyszliśmy z tego potoka. No niestety dzisiaj szykuje się wypad bardzo PRL-owy, ale i takie muszą być czasem. Ale ja wam powiem, że jestem zadowolony po ostatnich wypadach, które totalnie mnie zgniotły, jeśli chodzi o to hobby, bo naprawdę nie wychodziło nic. To dziś i tak jest super, bo wpada monetka za monetką. I przyszedł czas, wyjmijmy, żeby kopnąć coś na żywca. Fajny sygnał, w miarę stały. I zobaczymy, cóż nam z tego sygnału wylezie. Kopaczka moja sprawdzona. Tak się właśnie kopie w gliniasto, kamieniasto, korzeniasto terenie. <laughs> Także sprawdzamy. Oj, Ludwik nie trafia sygnał. Także wspomożemy się pipkiem. Gdzieś jest? Tutaj. No to teraz możemy cię kopać po głowie. No niestety muszę zainwestować w jakiś taki tripod pod telefon. Telefon już mam nowy, także niebawem, już za niedługo odbędzie się konkurs, bo to było zależne niestety od telefonu. Chyba wylazło. Chyba że mam wyłączony. Tak, wyłączony. <laughs> No i dupa. Nie wychodzi. Trochę go szpikulcem trzeba poprosić, żeby cię szlak trafił. Taki głęboki akurat sygnał musi być, jak Ludwik sobie wymyślił, żeby kopać na żywca. I co? I to. A nie go ciulec. Patrzcie. Piękny nabój z jakiejś breneki na dzika ołowiany. Chwileńkę przystopowało ze znajdkami, ale na szczęście jest. Jest krągłość. Dość taka grubaśna, także boję się, że to znowuż może być ten piękny. Nie jest to piękny PRL. Nie jest to piękny PRL i to chyba jest, oczywiście, że tak. Piękna moneta. <laughs> Cieszy, cieszy, jeszcze raz cieszy. Przetrę ją trochę o spodnie. Czekajcie, w ogóle tył najpierw oczyścimy. Bo tu ta glina to jest po prostu makabra jakaś. Widać cię, widać cię, panie. Nie wiem właśnie, czy panie... Ja, to jeszcze nie jest chyba Tereska, ale widzicie krajcar. Patrzcie, jaki piękny wyszedł. Kurczę, nie, to jest Tereska. Który to będzie? 1700? No nie widzę. Sorry, że tak niezdarnie. O, teraz pięknie widać. Chyba 1740, więc to powinna być pani Tereska Habsburg. <laughs> Zajebista moneta. Piękny strzał. Mi się podoba. Wiem, że to bywa na tym kanale dość często, ale one są niezmiennie piękne. Nie, to nie będzie Tereska. Nie wiem zresztą sam. Nie pamiętam. Teraz jestem podniecony fajną monetą i nieważne, czy to jest Teresa, czy nie. Ważne, że jest to jeden krajcar z okolicy 1750 roku. Piękno. I pięknie się, pięknie naprawdę zazieleniło. I to dosłownie zaraz obok Tereski Habsburg. Tu była Tereska. Mam nadzieję, że Tereska, że się nie mylę. Będę musiał sprawdzić w domu. I patrzcie. Patrzcie, jak się cudnie zazieleniło. <laughs> To na pewno nie jest, ale piękny. Już miałem mówić, że to na pewno nie jest PRL i już widzicie, że koło PRL-a to nawet nie stało, ale w pięknym stanie jest, naprawdę.
Pokaż no się z tej strony. Dwugroszówka. 2 grosze. Dwudziestolecie międzywojnie. To zawsze bardzo cieszy. Patrzcie, jak orzełek ślicznie wyziera z tego błotka. <laughs> Super znajda. Afen mi tutaj narzeka, że stracony czas na tej miejscówce. Moim zdaniem nie. 1851 tu widać, jeden krajcar to jest. Właśnie taki odupnął i on mówi stracony czas. Mam mu grzmotnąć w pysk? Mówię chyba, że tak, wiesz?
Nic nie mów. Kurwa. Nie mogę się obronić.
O, do 3 razy sztuka. Do 3 razy sztuka. Fajny sygnał, już 3 kopnąłem, znaczy 2 kopnąłem. I teraz spróbujemy kopnąć na żywo trzeci. Czekajcie, jeszcze sobie to namierzę. Tutaj gdzieś. Także dajemy. No tak jak mówię. <clears throat> Nie wiem, czy będą na filmach te dwa, na filmie te dwa poprzednie kopnięcia na żywo, bo wyszły takie fajne rzeczy, że aż szkoda pokazywać, naprawdę. <laughs> Wyszło. Pięknie wyszło. Pinpointeriusz. Gdzie jesteś? Dajemy. To już ostatnie. Co zaś jakieś maleństwo? Ciuleństwo? Nie, patrzcie. O kurwa, chyba ten. <laughs> Tak! Ty, jesteś tu? No to chodź. Stracony czas. <laughs> O, patrzcie. Ja już wiem, że to jest srebro. Co? Brylantową koronę, dokładnie. Ściągam z ławki, <laughs> ale czad na żywca się udało. I chyba raczej na pewno coś fajnego. Ale czekamy na stracony czas. No chodź, Muffin, bo nagrywam na żywca. Szybko, szybko.
Pamiętaj o tym, że ja się nie cieszę tak twoimi sukcesami, jak ty swoimi.
Ja wiem, ale chcę ci pokazać, jak się traci czas w tym lasku. Chodź, podejmij.
No dobra, no to dawaj.
Dawaj.
Ja cię kurwa nienawidzę, musisz o tym pamiętać. O! Co za ten?
Nie, nie, nie. O, jaki ładny.
No i?
A że to jest?
Nie wiem. <laughs> Wiem, że się nie cieszysz moimi sukcesami. Że wolałbyś sam, ale...
To jest jakiś ten. Marek Aureliusz.
<laughs> To pokaż. Antoniusza.
No nie wiem, nie wiem. Pierwszy raz takiego łobuza widzę.
Pokaż. Ale piękny. Ale piękne srebro. A to jest 10 krajcarów to będzie, też Austria. O, data proszę. 1765. Czyli to samo co wcześniej kopłem.
A ja znalazłem coś takiego, to też się liczy?
Też się liczy, jak najbardziej. No to masz kolczyki właśnie tego gościa z tej monety.
Tylko nie wiem. Jak?
No tu do ucha to dawał i to se wisiało z ucha, tylko tu się w drugim urwało.
No. To są kolczyki.
No pewnie, że tak, jego.
Aha.
<laughs> Ale patrzcie. Patrzcie, jakie srebro dowalone. No to ja mam dzień zrobiony. Muffin ma dzień stracony w tym lesie.
Ja idę jeszcze robić zdjęcie.
Idź tracić ten czas. Ja sobie, szkoda, że już piwo ostatnio wypiłem, bo teraz jest moment właśnie, żeby to uczcić. <laughs> No i klasa. Mi się podoba. I co to jest? Imperator GE Germanii, Rus, Bohemii, Rek to nie wiem co. Aha, Maria Teresa. To też jest Maria Tereska. No, dokładnie. Czyli teraz potwierdziła się nam tamta moneta. Właśnie w tej chwili się potwierdziła, że tamta też była Maria Teresa, bo ten sam rocznik. I tu macie M. Teresia, jakieś DGR, nie wiem co znaczy, ale Maryśka Teresa, 10 pięknych jej krajcarów. Już się ściemnia, może na tym super dowalonym telefonie tego nie widać, ale naprawdę robi się ćma powoli. A Muffin zarządził taktyczny odwrót, <clears throat> także ostatnia znajda na dziś. Jest to moneciak, piękny zieleniec. Czymże jesteś? A, dwudziestolecie międzywojenne. No proszę, jeszcze na koniec tego dwudziestolecia tu jest też ładny stan, fajny. Także git. Ja kończę dwudziestoleciem, a Muffin czym kończysz? Rozczarowaniem? <laughs> Dobrze ci tak. Ostatnio miałeś swój dzień. Teraz Ludwik. Proszę bardzo. Pięknie połyskuje. W świetle księżyca. I żegnam srebrny las. W końcu odczarowany wypad. U Muffina też. Jeszcze czyści swoje piękne wynaleziska. <laughs> Co za ciul. Nie jadę już z nim nigdy, nie? Bez sensu z nim jeździć.
Chciałem ci w ząbki umyć.
Ja sobie umiem umyć. Dobra, trzymajcie się, nie robię podsumowania, bo widzieliście, kto miał widzieć, co wpadło, a było grubo, jak dla mnie. Także trzymajcie się ciepło. Na razie. Muffin.
No, siema, cześć.